Fikcyjnych, nieistniejących recenzji z nieistniejących książek pozwoliłem sobie kiedyś napisać recenzję z nieistniejącego dzieła pod tytułem De Impossibilitate Vitae, De Impossibilitate Prognoscendi. Chodziło o to, że jeżeli wziąć dowolnego człowieka i zbadać okoliczności, w jakich pobrali się lub zetknęli się jego przyszli rodzice, a następnie cofać się jeszcze bardziej w przeszłość, ku dziadkom, pradziadkom, prapradziadkom i tak dalej, to się okazuje za każdym razem, że rozmaite okoliczności czysto incydentalne w rodzaju na przykład pochodów Napoleona, Hitlera, Stalina, trzęsień ziemi, wybuchu wulkanów, biegu rzek i tysiące, tysiące innych, aż łącznie do wędrówek mamutów w czasie oligoceńskim, prawda, doprowadziły do tego, że poszczególne pary się skojarzyły, że poszczególni praprapradziadowie przyszli na świat, aż wreszcie dany osobnik się także na świecie pojawił. I z tego można było wnieść paradoksalny wniosek, wnosić, że jak to mój fikcyjny autor wymyślił, że pojawienie się dowolnego człowieka na świecie jest tak o tyle mniej prawdopodobne, im bardziej się zagłębiamy w przeszłość. Całe to rozumowanie, pozornie tylko paradoksalne, można przenieść na wymiar największy, na powstanie życia na Ziemi. Po to, ażeby życie na Ziemi mogło powstać, potrzeba było olbrzymiej ilości takich czynników, które dzisiaj składają się na uznaną jako dość zagadkowa okoliczność, prawda, dość dziwaczny czynnik, tak zwany zasadę antropiczną, anthropic principle. Chodzi o to, że gdyby woda miała inne własności niż ma w rzeczywistości, gdyby elektrony nie krążyły wokół jąder tak jak krążą i tak dalej, i tak dalej, wyliczenie jest po prostu listą niemal kilometrową, to by nie mogły powstać ani nie mogło powstać nic takiego jak galaktyki, jak gwiazdy, jak wokół nich planety, a wreszcie Ziemia.
Ja tu mam jabłko. Jabłko to specjalnie do tych celów dobrane powinno mieć około 12 cm, ja go nie mierzyłem naturalnie, średnicy. Biosfera, czyli ta strefa, w której życie w ogóle powstało i zagnieździło się na Ziemi, kiedy rozpoczęła się ewolucja życia, to mniej więcej ma ona grubości z grubsza, to 10 km. Trzeba liczyć się, że 5 km w głąb oceanów i 5 km wzwyż jeszcze życie może, prawda, utrzymywać się przy życiu, że tak powiem. Otóż w tym pomniejszonym bardzo silnie modelu jabłkowym odpowiada to nie grubości skórki jabłka, lecz 1/10. W tej cieniusieńkiej otulinie dzieje się wszystko, co jest życiem. Na Ziemi początkowo panowały niesprzyjające warunki dla życia, ponieważ atmosfera była beztlenowa, oceany, kiedy już nawet skorupa ziemska zakrzepła, były bliskie temperatury wrzenia, a może i gotowały się. No ale wtedy powstawały, nie wiemy dobrze jak, to bardzo ciekawe, że nie wiemy, organizmy, które nie były zdolne do życia w warunkach współczesnych i one prawdopodobnie wyginęły i one stanowiły początek tego dziwnego, alchemicznego kuchmistrzostwa, które stworzyło w ciągu milionoleci kod dziedziczny. Był to początek dziejów powstawania biosfery. Im więcej było praorganizmów, tych archebakterii, tych alg, tym więcej uchodziło tlenu do atmosfery i atmosfera sprzyjała coraz bardziej życiu. A potem zaczęła się już znana kolej, prawda, ryby pancerne, ryby kostno-szkieletowe, płazy, gady, 120 kilka milionów lat panowania na Ziemi dinozaurów. No a na koniec stosunkowo niedawno pojawiły się ssaki i wreszcie z bocznego odgałęzienia linii hominidalnej myśmy się wykluli. Otóż kiedy chodziłem do gimnazjum, to znaczy mniej więcej to były lata 30. Do gimnazjum na Wałach Hetmańskich w Lwowie, to wtedy panowało takie w nauce paradygmatycznie ustalone przekonanie, że katastrofy są czymś zjawiskiem rzadkim bardzo, że hipoteza w poprzednim wieku przez Cuviera wygłoszona jakoby napędowym motorem życia i ewolucji były katastrofy, wstrząsy katastroficzne, <clears throat> uchodziła za bajkę pogrzebaną w przeszłości. Tymczasem okazuje się dzisiaj, że ona jak gdyby odżyła, to znaczy katastrofalne Przełomy dziejów ziemskich rzeczywiście znowu zostały podniesione do godności bardzo wiarygodnej, no prawie, że można powiedzieć, prawdy naukowej. Prawdą jest, że generalnie biorąc człowiek, w miarę jak się rozmnażał, był czynnikiem niezbyt sprzyjającym środowisku naturalnemu, że im jest nas więcej na kuli ziemskiej, tym więcej zakłóceń jest antropopochodnych, to znaczy antropogennych, to znaczy, że po prostu uszkadzamy naturę. Kiedyś napisałem utwór, miała to być intencja groteskowa, w którym sugerowałem, to miało być żartobliwe, że wokół każdej planety wysoko rozwiniętej pojawia się pierścień, taki jaki okrąża naszą olbrzymią planetę Saturn, ale jest to pierścień złożony z samych szczątków pojazdów kosmicznych, sputników i tak dalej. I dodałem tam jeszcze, to już była czysta fantazja, że ponieważ w pewnym czasie można także wykatapultowywać w przestrzeń szczątki niepotrzebnych mózgów elektronowych, następuje nasycenie przestrzeni okołoziemskiej pierścieniem złożonym z wraków, znaczy krótko mówiąc, jest to zanieczyszczenie środowiska intelektem, środowiska okołoziemskiego i kosmicznego. Do tegośmy jeszcze nie doszli, ale faktem jest, proszę Państwa, że w czasie, kiedy amerykańscy astronauci naprawiali popsuty teleskop Hubble'a, to oni przywieźli na Ziemię pewne części wymontowane i stwierdzono na nich nie bez zgrozy, że ilość mikrometeorotowych nadżerek na tych częściach była znacznie większa niż sądzono. To znaczy, że coraz więcej śmiecia człowiek wprowadza w przestrzeń okołoziemską. Człowiek jest brudasem uniwersalnym i zanieczyszcza właściwie wszystko. Postęp przynosi zarazem to, co dobre, jak i to, co złe. Ja 30 kilka lat temu, usiłując zajrzeć w przyszłość i będąc w wybornej sytuacji człowieka, który nic nie wie, poza tym, że bardzo by chciał się dowiedzieć, co będzie i nie ma żadnych źródeł informacji, ponieważ wtedy byłem, prawda, skazany na niezmiernie skąpą dietę informacyjną w Empiku, prawda, w klubie książki prasy. No, rzeczywiście stawiałem raczej na to, że Że no, postępy nauki swoją drogą, nauka postąpiła bardzo ładnie, ale jeśli chodzi o zbilansowanie, to ja bym się nie odważył powiedzieć, że wszystko stało się wyłącznie ku lepszemu. Możliwości człowieka, to co się nazywa jego składową, czy też jego własliwością faustyczną, ta nieustanna tendencja do powiększania promienia swojego panowania nad przyrodą, nad siłami przyrody, energetyka i tak dalej, dają się nam we znaki. No ja nie wiem, czy można powiedzieć, że składowa faustyczna polega także na tym, że skwapliwie ludzie poszukują rozmaitych rodzajów diabłów i innych wysłanników piekła, żeby wiedli ich na pokuszenie, a chociaż z drugiej strony bezinteresowność destrukcji, bezinteresowność niszczenia, bezinteresowność zła jest zastanawiająca. Ja nie interesowałem się nigdy tym, jak ludzie się będą ubierali, co oni będą czytali, czym się będą w wolnych chwilach zajmowali, kiedy nastąpi ten jakiś technologiczny czas przyszły. Wiedziałem jedno, że nie będzie technologicznego raju i rozumiałem, że będą niebezpieczeństwa pewnego rodzaju takiego łasowania trywialnego. To oznacza to, ja to nawet nazwałem elektroniczną epoką jaskiniową. To znaczy, że człowiek będzie dysponował wszystkim i wszystko będzie dla jego usługi w wysoko rozwiniętej cywilizacji, a nie będzie rozumiał absolutnie nic z tego, co go obsługuje. Tak to niby wyglądało nieźle, prawda? Człowiek nie musi już nawet nastawiać magnetowidu ani telewizora, tylko mówi: pokaż mi coś ciekawego, albo chciałbym zobaczyć film z rodzaju westernów, ale taki, jakiego jeszcze nigdy nie widziałem. Albo, a teraz coś erotycznego, ale delikatnie. No więc oczywiście, że takie rzeczy byłyby zasadniczo możliwe, ale to jest tylko jedna strona rzeczy, ponieważ wtedy powstaje sytuacja, w której środowisko życiowe ludzi w tak wysoko rozwiniętym techno-cywilizacyjnym otoczeniu, ludzie stają się coraz mniej rozumnymi stworzeniami. Inaczej mówiąc, inteligencja maszynowa, inteligencja techniczna, inteligencja wszczepiona w środowisko, inteligencja buszująca i bytująca w środowisku przewyższa inteligencję ludzką. Ludzie stają się odbiorcami, wyłącznie konsumentami, wyłącznie łasuchami tych swoich, prawda, tworów, których jednak już nawet nie są w stanie opanować.
Granica to jest wtedy jakiś rzeczywiście pojawiający się już niekiedy, ale tylko w fantazmatach, taki niezmierna supremacja otoczenia elektroniczno-komputerowego nad ludźmi. Byłoby to ubezwłasnowolnienie. Byłoby to ubezwłasnowolnienie mimowolne. Byłoby to ubezwłasnowolnienie, które by doprowadziło do jakiejś ostatecznej kumulacji i nawet do jakiejś takiej kulminacji tej zasady im lepiej, tym gorzej, bo się wtedy okazało, że już jest tak, wszystko tak bardzo ulepszone w otoczeniu człowieka, że człowiek staje się już tylko bierną, ostatnią biologiczną, no taką wysepką w tym technologicznym przez siebie stworzonym oceanie. Zamiast biosfery mielibyśmy wtedy technosferę, a w niej jako relikty przeszłości po prostu poruszających się ludzi, którzy byliby jakoś może i nawet i sterowani przez tę technosferę. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że to jest oczywiście pewnego rodzaju doprowadzenie do absurdu pewnego rodzaju linii rozwojowej. I mam wrażenie, że uda mi się powiedzieć coś na ten temat, w jaki sposób tego rodzaju zagrożeń można uniknąć. Jako nadzieja oczywiście. Byłaby to tylko dla nas nadzieja, ale nie pewność.